Nowotwór jest to taki stan organizmu, kiedy własne komórki przestają reagować na kontrolujące mechanizmy ustroju i w rezultacie następuje proces rozmnażania się komórek, które różnią się od zdrowych własnych komórek macierzystych. Komórki te naciekają najbliższe otaczające tkanki, a następnie drogą naczyń limfatycznych lub krwionośnych dają przerzuty w najbliższych węzłach chłonnych, a następnie przerzuty odległe. Nowotwory złośliwe, pochodzące z tkanki nabłonkowej, na przykład gruczołowej, nazywane są rakami. Zaś najczęstszym z nich u kobiet jest rak piersi, rak gruczołu sutkowego.
Wykrywamy dużo wczesnych przypadków. Ja już od dawna nie widziałem, żeby guz miał, przekraczał na przykład średnicę pięć centymetrów, a kiedyś to było powszechne, że pięć do dziesięciu centymetrów.
Nie każdy guz wykryty w piersi jest rakiem, czyli nowotworem złośliwym. Na jeden nowotwór złośliwy przypada dziesięć innych łagodnych i niegroźnych. Na dziesięć kobiet, u których stwierdzono raka piersi, przy obecnym stanie wiedzy i technik leczniczych na świecie, sześć siedem kobiet może być leczonych bez mastektomii, usunięcia gruczołu sutkowego, a dla trzech lub czterech przyczyną śmierci będzie inna choroba niż rak. Rak piersi to nie wyrok. Podjęcie działania regularnej samokontroli piersi, a w przypadku zauważenia niepokojących zmian, zgłoszenie się na badanie mammograficzne stawia kobietę wśród tych osiemdziesięciu pięciu procent kobiet, które żyją i cieszą się zdrowiem przez minimum pięć lat od czasu wykrycia choroby. Im dłużej kobieta żyje, tym mniejsze jest prawdopodobieństwo, by umrzeć z powodu raka piersi. Dla osób sześćdziesięciopięcioletnich ryzyko maleje dwukrotnie w stosunku do grupy kobiet pięćdziesięcioletnich. Dlatego warto jest zadbać o profilaktykę wykrywania raka piersi. Nigdy nie jest za późno na rozpoczęcie samokontroli. Nigdy nie jest za późno na badanie mammograficzne. Przy współczesnym stanie wiedzy medycznej rak piersi to nie wyrok, kiedy prowadzimy regularne samokontrole oraz mammograficzne badania przesiewowe.
Jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu czterdzieści procent było wyleczonych, w tej chwili jest siedemdziesiąt pięć procent szans na wyleczenie. Oznacza to, że na cztery kobiety, które zachorują na raka piersi, trzy są wyleczone.
Jak przeprowadzam badanie piersi?
Badanie wykonuję raz w miesiącu, dwa trzy dni po zakończeniu miesiączki. Ale kobiety, które już nie miesiączkują oraz kobiety w ciąży powinny badać piersi zawsze w tym samym dniu kalendarzowym każdego miesiąca. Ręce mam opuszczone wzdłuż tułowia. Najpierw przyglądam się moim piersiom w lustrze, aby wykryć ewentualne zmiany w ich kształcie, wyglądzie skóry lub brodawek. Następnie podnoszę ręce do góry i sprawdzam, czy obie piersi pracują tak samo, czy poruszają się w ten sam sposób. Szukam też ewentualnych zmian w ich wyglądzie oraz wyglądzie samej brodawki, takich jak zaczerwienienie, pogrubienie, wciągnięcie czy zmieniony kierunek brodawki. Dwoma palcami lekko naciskam brodawkę. Sprawdzam, czy nie wypływa z niej wydzielina. Trzema środkowymi palcami płasko ułożonej dłoni drugiej ręki zaczynam badać pierś. Zaczynając od brzegu piersi, zataczam kręgi wokół niej, zmniejszając je spiralnie ku górze. W podobny sposób badam otoczkę brodawki oraz miejsce pod nią. W ten sam sposób badam okolice pachy. Stosując dość mocny uścisk, zataczam spiralne kręgi trzema wyprostowanymi palcami dłoni. W ten sposób sprawdzam, czy węzły chłonne nie są powiększone. W taki sam sposób badam też drugą pierś. Często badam się też pod prysznicem, stosując taką samą metodę.
Ja też sama się namacałam, bo mnie bardzo bolało, więc postanowiłam go dokładnie namacać i znalazłam.
Ja wymacałam sobie zgrubienie w czerwcu. Badam piersi regularnie od kilku lat. Poszłam do mojej onki, dostałam skierowanie na U S G. Dostałam skierowanie na U S G i wtedy radiolog napisał gruczolak. Biopsję zrobiłam w lipcu, wynik przyszedł po tygodniu i niestety zły. Ale wtedy już wszystko poszło bardzo szybko, bo na trzeci dzień po wyniku guz był wycięty razem z cycuchem i węzłami. Od tamtego czasu minęło już pięć lat. Dzięki tak szybkiej reakcji żyję.
Sama namierzyłam gadzinę, która wyglądała niewinnie, coś w rodzaju ropniaka na granicy brodawki. Po biopsji było już pewne, że to gad, ale dopiero U S G ujawniło podstępnie ukrytego drugiego guza. Ja znalazłam to coś podczas kąpieli.
Znalazłam w sobie gada przez macankę w dwa tysiące siódmym roku i byłam w szoku. Od razu pomyślałam rak.
Czekałam miesiąc, mając cichą nadzieję, że zniknie. Niestety codziennie był i nie zmniejszał się, a bałam się strasznie iść wtedy do lekarza. W końcu poszłam na mammografię. Zdjęcia wyszły dobrze, ale radiolog spytał, gdzie ja go wymacałam. Gdy mu pokazałam, w którym miejscu, zrobił jeszcze jedno zdjęcie i niestety tym razem wyszło. Był umiejscowiony głęboko pod brodawką. Jak ja go wymacałam, sama się dziwię. Natychmiastowa biopsja i za dwa tygodnie operacja, a po niej leczenie. Od tamtego momentu minęły cztery lata.
Mammografia jest najlepszą metodą wykrywania wczesnego raka piersi lub wykluczenia, że go nie ma.
Przesiewowe badania mammograficzne pozwalają na wykrycie guzków lub innych nieprawidłowości piersi na etapie, kiedy nie są one jeszcze wyczuwalne przez kobietę lub lekarza, co bardzo istotnie zwiększa szanse wyleczenia.
Ostatnie zdobycze to mammografia cyfrowa, która umożliwia nam na przykład zobaczenie piersi w różnych wymiarach, powiększenie na przykład jakichś podejrzanych struktur, czyli mammografia jest najważniejsza.
Badania mammograficzne niosą ze sobą tylko jedno negatywne zjawisko, że negatywny wynik mammografii, to znaczy niepotwierdzający obecności choroby, u wielu kobiet wytwarza fałszywe poczucie bezpieczeństwa oraz niechęć i zaniedbania w systematycznym samobadaniu piersi. Takie odczucie jest błędne.
Guza wymacałam sobie sama w dwa tysiące ósmym roku w Wielkanoc, choć wcześniejsze badania mammograficzne nic nie wykazały. Na początku stycznia U S G, ponowna mammografia, zaraz biopsja i potwierdzenie. Tak zaczęła się moja przygoda z lokatorem.
W medycynie jest tak, że nie ma stuprocentowych, stuprocentowo pewnych badań. Zawsze jest tak zwana czułość i specyficzność. Ja celowo o tym informuję. Czułość to jest zdolność wykrycia nowotworu. Specyficzność jest to zdolność wykluczenia nowotworu. I przy mammografii te wartości są bardzo wysokie, ponad dziewięćdziesiąt parę procent. To zależy od aparatu, od technika i tak dalej, od odczytującego również. Ale jest to bardzo wysoki procent, wyższy niż przy U S G na przykład. Oznacza to to, że jeśli jest wynik prawidłowy, czyli lekarz nie stwierdził zmian podejrzanych, to nie oznacza, że pacjentka jest zdrowa. Miałem dziś pacjentkę, przyszła pacjentka, gdzie mammografia nie wykazała żadnych zmian. Ja wyczułem, to było dwa miesiące temu, guzek, skierowałem na biopsję gruboigłową, to już jest inny rodzaj biopsji niż cienkoigłową, i okazało się, że jednak to był rak przedinwazyjny, czyli w stu procentach wyleczalny. A więc mammografia, jak inne badania, nie daje nigdy stuprocentowej pewności, czyli nie można zaniechać samobadania, kontroli przez lekarzy, U S, badania U S G. Najlepszy jest taki sposób, jeśli kobieta jest w wieku, kiedy robimy mammografię, a więc powyżej pięćdziesiątego roku życia, to najlepszy jest taki schemat, że co dwa lata mammografia, nie rzadziej niż dwa lata, co dwa lata, a między tymi, tymi badaniami dobrze by było, żeby były wykonywane badania U S G i, i żeby lekarz zbadał piersi przynajmniej raz w roku. Także reasumując, wynik prawidłowy, że nie ma nowotworu, nie powinien uspokajać kobiet, bo tak jak mówiłem, jest kilka procent niepewności. Drugie, że kobiety w wieku, kiedy najczęściej występuje ten nowotwór, powinny poddawać się jeszcze innym badaniom, czyli samokontroli piersi co miesiąc, badania przez lekarza, badanie U S G.
Ministerstwo Zdrowia zapewnia bezpłatne badania przesiewowe u kobiet w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat. Ośrodki wykonujące badania zwykle są wyraźnie oznaczone, a większość kobiet otrzymuje do domu pisemne zaproszenie do udziału w badaniu. Takie zaproszenie nie jest jednak konieczne i jeśli w ciągu ostatnich dwóch lat kobieta nie wykonała mammografii, powinna się sama zgłosić do takiego ośrodka. Znaczenie badań profilaktycznych dla życia kobiet jest coraz częściej zauważane przez wielkie korporacje, które zachęcają swoich pracowników do bezpłatnych badań.
Skorzystałam z akcji Razem zadbajmy o zdrowie, y, oferowanej przez Biedronkę zupełnie darmowo. Mogą z niej skorzystać wszystkie kobiety zatrudnione na pełnym etacie w Biedronce. Każdy dostaje kupon do domu, na którym jest cytologia, U S G piersi i mammografia. Ja to zrobiłam, no i wygrałam walkę z chorobą.
Wykryto u mnie gruczolowłókniaka. Nie wiem, jakby się potoczyło moje życie. Może za kilka lat już bym nie żyła. Dlatego jestem naprawdę wdzięczna Biedronce i bym poradziła, bo naprawdę w swoim przypadku wygrałam walkę z chorobą dzięki Biedronce.
Regularne badania profilaktyczne, samokontrola i mammograficzne badania przesiewowe sprawiają, że rak piersi przestaje być wyrokiem śmierci. Samokontrola i mammografia daje Ci poczucie bezpieczeństwa.